Hej, jak widzicie, już wróciłam, a tak wygląda moje konto. Dobra, nap- napiszę, że nagrywam. Tylko napiszę sobie cały status. Bo nie, czekajcie. No to tak się będzie prezentował nasz status. Dobra, zmienimy animkę na mniej ruchliwą. O nie, ale mi lagi robi ta animka. Wianek żółwiowy. Oczywiście mi założyła dripa. To przy niech będzie coś takiego i teraz muszę się przebrać. Więc no. Zrobię jakiś look i do was wrócę. Um, dobrze, zrobiłam już look. I teraz sobie zmienię twarz na normalną. Więc oczka. Ogólnie naprawdę to jestem pierwszy raz, odkąd wróciłam, tak? No i taki normalnie szok, jak weszłam. Totalnie eh, jestem jednorożcem w tej chwili. Czemu mi się tutaj pokazuje, że niby mam czapkę? Jest w ogóle, co to są za włosy? Dobrze, i też y, sprawdźmy. No nie! Nie mówcie, no. <laughs> Świetnie. Dobra, na szczęście mi się to pokazało. Sprawdzę, czy się coś zmieniło na moim profilu. No nie wiem, czy są jakieś wpisy. No nie. Um, tak, ogólnie to byłoby... Ten odcinek byłby nudny, gdybym tylko ogarniała konto, więc e, mam dla Was pytanie. Jaki chcielibyście special na czterysta subskrypcji, bo po prostu Tak niewiele już brakuje, że chciałabym to już jak najszybciej zrobić. Więc no tak jak mówię, możecie pisać, bo nie mam żadnego pomysłu, czy chcecie na przykład jakieś rozdanie, dripy, czy coś takiego. No nie wiem, piszcie w komentarzach. A i w poprzednim odcinku nie było losowania, ale w tym będzie, więc piszcie też swoje niki oraz ciekawy pomysł na po prostu special. Oczywiście też muszę powiedzieć, na co będzie losowanie. Losowanie tym razem będzie na jakieś ładne tło, więc no, jeśli macie mój hashtag, możecie wygrać aż dwa i to się też opłaca. No ale dobrze, do następnego odcinka, bye.